Nieruchomość przy Żytniej 12. Czy tam jest wspólnota, czy to jest zarządzane wspólnota?
Wspólnota mieszkaniowa, tak.
A pan mi powie, bo swego czasu tam pan Gatka został, pan mu remontował to mieszkanie, tak?
To znaczy częściowo tak, częściowo tak.
Sekretarz. Częściowo to znaczy?
To znaczy to, co było potrzebne zgodnie z prawem.
Czyli pana obowiązkiem jest zawsze remont mieszkania, jeżeli ktoś przychodzi na mieszkanie tego typu, tak? Dostaje.
Tak, przeważnie robimy. To, co jest w przepisach o...
A czy pan wiedział, że za chwilę to mieszkanie pan Gatka wykupi na własność?
No to skąd mogłem wiedzieć tego, to nie wiedziałem.
Ale
No ale...
Po prostu nie ma zakazu tutaj.
może wykupić, przecież nie ma zakazu wykupienia.
Po prostu robimy to, co jest w przepisach o lokalu dla mieszkania. Także czy to by był pan Gatka, czy ktoś inny, bo to mieszkanie naprawdę było bardzo zniszczone. Bardzo zniszczone. I praktycznie było wszystko do wymiany.
Czy pan Gatka był poza listą oczekujących na mieszkanie?
A tego to już nie.
Ale czy pan nie słyszał, panie radny, jak ja mówiłem? Gatka był, mieszkanie pana Gatki było potrzebne dla zasobów pomocy społecznej.
Panie burmistrzu, okej, no ja zadałem pytanie.
Ale nie, bo ja o tym nie decyduję.
Pan nie decyduje o...
Ja nie decyduję. Tutaj jest wspólnota, to właściciel.
Decyzja jest po naszej stronie.
Właściciel decyduje. Czy pan Gatka, czy kto inny, to dostaje, to właściciel decyduje.
Jeżeli mogę...
Mieszkanie zrobione z dwóch.
Inaczej, panie prezesie, ja nie neguję żadnego remontu. Jeżeli to jest remont lokalu, który jest w użyczeniu, tak? Który inwestuje gmina i który będzie, że tak powiem, nadaje się i musi się nadawać do zamieszkania. Natomiast tu się kłóci z jakąś zasadą. Jeżeli pan wyremontował mieszkanie i ktoś miał tutaj to mieszkanie na zasadzie wynajmować, okej, na czas nieoznaczony, ja to rozumiem. Przychodzi nowy, jest zniszczony.
Tak.
Natomiast mieliśmy inną sytuację. W bardzo krótkim okresie to mieszkanie zostało wykupione, czyli przeszło na własność pana sekretarza.
Ja rozumiem, ale to już chyba sesja też decydowała chyba o tym. Tak?
Znaczy, jest ogólna uchwała, że jeżeli najemca ma podpisany najem na czas nieoznaczony, to ma prawo wykupić to mieszkanie.
No sesja. No.
To ustawa nawet o tym mówi. Jeżeli nie jest wyłączony.
Tak, tylko panie prezesie, no mówimy dzisiaj o zadłużeniu, tak, PGM-u, no jest dość duże, no jeżeli są takie inwestycje, no to jest, że tak powiem,
To znaczy,
Przepraszam pana, jeżeli mogę, PGM nie ma długu. Dług ciąży na gminie. Gmina jest właścicielem tego lokalu. Ludzie nie płacą do PGM-u, wpłacają pieniądze do gminy.